Cześć, ja jestem Kamil, oglądacie Motobandę i dzisiaj opowiemy sobie pojeździe po hali z perspektywy początkującego. Jesień sezonu 2022 była idealna, żeby pojeździć po torze. Ej, hey, kibitujemy! Dlatego tydzień w tydzień Pitbajkami ujeżdżaliśmy sobie na starym Kisielinie w towarzystwie m.in. Cinka, Szatana, Martyny. Ale przyszła zima, temperatura spadła, jazda po torze nie jest możliwa, oczywiście, a warto trenować dalej, rozwijać się, pracować i szukać progresu. Na dworze jest ciemno i zimno. Pogoda nie zachęca do jazdy, a my jedziemy pierwszy raz na halę z pitbajkami, jedziemy do Wrocławia, gdzie można pojeździć zimą pitbajkiem. W zasadzie w większości dużych polskich miast znajdziemy hale kartowe które udostępniają swoje obiekty również pitbajkom. Poznań, Wrocław, Łódź, Olsztyn, Kraków, Warszawa, Gdańsk i wiele, wiele innych mniejszych również miejscowości. Iwenty organizują lokalne grupki pitbike'owe albo teamy sportowe, czasem w ramach szkoleń, czasem w ramach track day. My zdecydowaliśmy się na Wrocław, yy, ponieważ jest to w miarę blisko poznania, a przy okazji ma mega fajną formułę pod nazwą wieczorne pitbajki. Impreza startuje o 21.30 i trwa prawie do północy. Minus był taki, że wróciliśmy o czwartej rano, ale to jest szczegół. Koszt takiego wieczornego pitbajkowania to 140 zł za maszynę. My wzięliśmy dwa pitbajki na 4 osoby. Dla porównania, koszt jazdy na torze na Kisielinie w trakcie sezonu to 200 zł za maszynkę. Ważna informacja: nie trzeba mieć swojego pitbajka. Jeżeli chcesz po prostu spróbować się sprawdzić swoich sił, możesz wynająć go od organizatora albo od osób organizujących szkolenie. Koszt takiej zabawy wtedy jest oczywiście adekwatnie wyższy. A jest to opcja warta rozważenia. W dalszej części wytłumaczę wam dlaczego. Jeszcze kask. Mhm. Debiut y, warsztatu szatana. Wygląda tak. To ty masz narzędzia też swoje? Ej, właśnie pytanko. Czy warto jechać na hale, jeżeli nigdy nie siedziało się na motocyklu? Moim zdaniem jest to dość ryzykowne. Jak to powiedział Szatan, trzeba być trochę szalonym w takim wypadku. Naszym wspólnym wnioskiem jest to, że lepiej pojechać najpierw na plac, dzięki czemu łatwiej będzie ci się przełamać. A jest do czego się przełamywać. Ale załóżmy, że macie swojego pita, bo złapaliście zajawkę. Trzeba go przygotować do jazdy na halę. Podstawą są zbiorniczki na płyny, czyli na paliwo i na olej silnikowy. Warto zaopatrzyć się oczywiście w handbary, które osłaniają klamki przed złamaniem w razie upadku. Niesymetrycznie będzie, ale Nasze listki zostały obcięte, żeby dać więcej swobody dłoniom. Slidery na końcówki kierownicy, przednie, tylne koło oraz na podnóżki. Wszystko po to, żeby nie rysować powierzchni na hali. A, zmiana opon. Coś, co doradzają wszyscy bardziej doświadczeni raiderzy na hali, to zmiana opon na miększe, lepiej przyczepne mieszanki. Zresztą ty widzę jeszcze. No, to był dwon. To był dzwon. <grych> My mamy tutaj y, standardowe Timsuny, które przy temperaturze 10 stopni Celsjusza faktycznie nie trzymały. I jeździło się jak po lodzie. Za komplet markowych opon trzeba zapłacić około 650 zł w górę, więc jest to już też pewna inwestycja. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że kupując opony, warto od razu kupić koła, żeby łatwiej i szybciej je sprawniej wymieniać. Alternatywą oh, wow. jest zainwestowanie w koce grzewcze, ale to wydatek 1200 zł. <noise> jeszcze jesteśmy przed Wrocławiem. Chodziło dziwo, pity czyste. Wyglądacie jak z jakiegoś amerykańskiego filmu. Czemu? Bo uciekacie z furą pełną gotówki. Yes. Mówię, chcę ci pomóc. Na niektórych halach wymagana jest jazda na bardziej ekologicznym paliwie, nie na standardowej benzynie. Wszystko po to, żeby zniwelować yy, szkodliwe skutki spalin gromadzących się w hali. No hej, Cześć, cześć. Czuj się swobodnie. Oki. Okay. Tam wszyscy rozgrzewkę robią taką intensywną. Może ja go sobie oprę i też się trochę rozciągam. Tak jest. Ty masz dwa piny, nie? Tak. Dawid wjechał. To była taka podstawowa, duża garść informacji, które warto wiedzieć wybierając się na hale, ale jakie w ogóle były wrażenia z jazdy z tego wieczoru? Mając tegoroczne doświadczenie z Kisielina, oczekiwałem, że będę w stanie reprezentować tam pewien przyzwoity poziom. Okazało się, że nie jest to takie łatwe. Yy, I czułem się jak totalny nowicjusz. Opony nie trzymały tak, jak sobie wyobrażałem. Czułem się bardzo niestabilnie, bardzo niepewnie. Pierwsze trzy, cztery okrążenia po prostu walczyłem, żeby się nie wywrócić. A na pierwszym okrążeniu leżałem trzy razy. Mega spięty byłem, jeździłem jak na szpilkę. Czułem, że mam tak blisko, tak dopinam buty do tego, że czułem jak mi ten łańcuch szura po bucie, nie? Okropne to. Po jakiejś pół godzinie, kiedy się wjeździłem, zapoznałem się z rozkładem nitki jazdy. Zaczynałem skupiać się na kolejnych aspektach, jak położenie nóg na podnóżku, na bardziej śmiałym skręcaniu kierownicą. Ostatecznie udało się zamknąć jedną stronę, bo ponie na kolano nie udało się zejść, niestety, ale zabawa była i tak dobra. Nie jest to jakaś szczególna przyjemność, Czym charakteryzuje się jazda w hali? Jakie są różnice w stosunku do jazdy na torze czy na placu? Duża intensywność, mniejsza prędkość, ale też mniejsza przyczepność. Niezależność od warunków atmosferycznych. Intensywność, ponieważ nitka jazdy jest bardzo kręta. Jedyna prosta ma długość. Um, Pewnie z 25 metrów. Tore są ciasne, sesje są krótkie, dlatego każda 10-minutowa sesja daje nieźle w kość. Trzeba być cały czas skupionym, żeby nie wpaść w opony, nie wpaść w betonowe filary, nie wpaść w innych zawodników. A każdy nieopatrzny błąd sprawia, że można go przypłacić kontuzją. Dlatego ważne są dobre ubrania. Wymagane jest oczywiście kombinezon. Seka SRS już swoje przeszedł. <gulithy> ja zdecydowałem się na zestaw od Seki. Jest to kombinezon dwuczęściowy, skórzany Seka SRS 2. Buty Seka Hyper i rękawice Seka Ukemi Pro. Co przemawia za wyborem takiego zestawu? Jego atrakcyjna, niewygórowana cena. Jest to pułkowy kombinezon, którego po prostu nie będzie nam żal. Przetyrać na asfalcie, na, na wierzchni. <noise> nie będzie żal w momencie, kiedy pojawią się na nim ślady wojny. A, podsumowując, czego nauczyła nas ta przygoda? Jakie błędy popełniliśmy? Jakich błędów Wy nie musicie popełniać dzięki nam? Po pierwsze, warto jechać na hale. Od pewnego czasu czułem jakiś brak jazdy motocyklem, brak adrenaliny, brak tych emocji. Jazda na hale tydzień temu była świetną okazją, żeby to sobie przypomnieć. Po drugie, jak już jedziecie na hale, to weźcie, zainwestujcie sobie w opony. W lepsze opony przeznaczone do jazdy właśnie na hali, w innych warunkach niż w sezonie na torze. Po trzecie. Jadąc pierwszy raz na hale, warto wybrać pitbike'a o mniejszej pojemności, czyli wynająć go od organizatora. Będzie on łagodniejszy, mniej zrywny, będzie przystosowany do jazdy na hale i będziesz siedzieć niżej. Pozwoli to łatwiej przełamać się, szybciej zrobić progres, a w ciągu dwóch godzin nie ma dużo czasu, więc szkoda go tracić. Dobra, no okej. Okay. Czy był to czas stracony? Cinek, obserwując z boku, jak glebimy to okrążenie, mógł odnieść takie wrażenie, ale wraz z Szatanem stwierdziliśmy, że nie, w żadnym wypadku. Była to wyśmienita okazja, raz, żeby podpatrzeć umiejętności i technikę lepszych, dużo, dużo lepszych zawodników, dwa, zorientować się jakby w tym, co warto jeszcze zrobić w pitbajku, nad czym popracować i trzy, prowadzić się trochę do parteru, jeżeli chodzi o swoje umiejętności i przekonać się, że jest dużo do zrobienia. Mnie cieszy to, że dałam radę kondycyjnie, że nie zrobiłem sobie krzywdy, nic sobie nie połamałem, wróciłem cały i zadowolony i uśmiechnięty. Tak więc jeżeli brakuje wam motocykla, chcielibyście pojeździć w zimie, potrenować, poćwiczyć, nauczyć się schodzić na kolano, w takim wypadku pitbike i hala to najlepsza opcja. Okazji nie brakuje, szkolenia są dostępne, obiekty są dostępne, motocykle również. Brać i korzystać. Więcej materiałów o pitbajkach znajdziecie oczywiście na kanale Motobandy. Yy, będzie ich więcej. Aaaa! Powstaną kolejne, ponieważ złapaliśmy zajawkę i przyszły sezon szykuje się naprawdę grubo. Dzięki za obejrzenie tego wideo, śledźcie nas na social mediach i do zobaczenia wkrótce. Cześć! jestem o, dre bez fantazji, ale... No, no. Wygrałeś dzisiaj! Węczone. Wygrałeś dzisiaj! Co ja wygrałem? Co? Co ja wygrałem? No, no wygrałem. nagrodę! Dlaczego? No. Jak by nie patrzeć? By nie najlepszych! <laughs>